Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na imprezowe roladki, czyli znakomity pomysł na każdą domówkę, spotkania w gronie znajomych czy Sylwestra. Imprezowe roladki można przygotować w wielu wersjach z dodatkiem ulubionych składników. Zapraszam do oglądania filmu. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Umytą i oczyszczoną z gniazd nasiennych czerwoną paprykę kroimy w paski. Placki tortilli dość obficie smarujemy serkiem, a następnie posypujemy posiekanym szczypiorkiem. Na wierzchu umieszczamy liście sałaty. Następnie plastry topionego sera oraz plastry szynki. Na brzegu tortilli poziomo układamy paski czerwonej papryki. Placki zwijamy ciasno w rulony i zawijamy w folię spożywczą lub aluminiową. Tak przygotowane roladki wstawiamy do lodówki na pół godziny. Schłodzone tortille odwijamy z folii i kroimy na jedno półtora centymetrowe kawałki. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.